Brak pieniędzy, długi, niepokój finansowy. Brzmi znajomo? Ale co jeśli powiedziałbym ci, że Jezus miał coś do powiedzenia na ten temat? Nigdy nie zgadniesz, co Jezus naprawdę powiedział o pieniądzach. Bo przecież był ubogi, prawda? No właśnie, tak nie do końca. Zamiast mówić o biedzie, Jezus miał coś zupełnie innego na myśli, jeśli chodzi o pieniądze. Pismo Święte mówi, szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Co to oznacza? Że pieniądze mogą być naturalnym efektem zmiany nastawienia. Tak to może zmienić twoje życie. Skoncentruj się na wartościach, a dostatek sam przyjdzie. Kiedy myślisz o tym, co naprawdę ważne, pieniądze mogą popłynąć same. Zamiast biegać za pieniędzmi, pozwól, by one znalazły ciebie. Kiedy skupisz się na tym, co naprawdę ma wartość, zmienisz swoje życie na lepsze.